Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku o inkubatorze z jajkami przepiórczymi. Nagrałem podczas przeróbki inkubatora odcinków parę, lecz raczej nie będę wstawiał, bo jest dosyć dużo minut nabitych na ten temat i postanowiłem nagrać coś krótszego. Opowiem szybciutko tak co i jak. Na wstępie widzicie kurczaki, które już się w tym roku wylęgły w inkubatorze. Zielononóżki przede wszystkim. I prawdopodobnie jest kilka araukanów. Nie jestem pewien co do, dokładnie co do ras, bo jajka były mieszane. Tam widzimy kwokę z leghornem, które się wylęgły pod właśnie pod kwoką i z matką chodzą. No a tutaj mamy właśnie kurczaki pod siatką. Jest dosyć ciepło i nie ma sensu właśnie im teraz już sen-, y, świecić światła kwoki, żarówki. Na noc owszem przenoszę jeszcze je do y, pudła i zapalam im żarówkę. Są żywe, dobrze się chowają. <clears throat> Przeszły jedną nawałnicę właśnie przedwczoraj. Zalało nas tu trochę, zmokły dosyć, szybciutko zareagowaliśmy i pod kwokę, żeby wyschły. I ani jedno nie uległo zgonowi kurczak z kurczaczków, więc jest wszystko ok. Przejdźmy do inkubatora. Ech, co zmieniłem? A zmieniłem tyle, że wszystko przełożyłem. Lodówkę całkowicie odwróciłem. Tutaj jest lodówka, tu jest zamrażarka. Wcześniej zamrażarka była na dole, teraz jest u góry. Przełożyłem ze względu takiego, że jest mniejsze i lepiej się to wszystko nagrzewa. Ogólnie teraz myślę yy, coś innego zbudować, całkiem coś yy, w innym stylu, nie z lodówki. Regulator, yy, wilgotność obecnie jest pięćdziesiąt trzy, dochodzi do pięćdziesięciu pięciu, temperatura jest ustawiona pięćdziesiąt siedem i osiem. Teraz właśnie nagrzewa. Tutaj jeszcze mam dodatkowy termometr, założyłem. Pokazuje mniej więcej trzydzieści osiem stopni. Zamykanie zmieniłem, żeby było lepiej zamykane. No i mamy.
Mamy standardowo ten duży wiatrak u góry. Tutaj jest mniejszy wiatrak założony. Musiałem założyć, bo u samej góry była zbyt duża temperatura. Zrobiłem nowe półeczki, takie mniejsze. Kupiłem listewki, bo standardowo, które były włożone, no to trochę były przesadzone, dosyć duże były te półki. Półki, koszyki, zwykłe koszyki były powkładane, je tam na dole jeszcze skręciłem. Wcześniej miałem skręcone takie ze sklejki, ale to nie miało sensu i teraz takie właśnie na przepiórcze jajeczka, bo postanowiłem i kumpel się dołączył do mnie, że będziemy przepiórki hodować w dużych ilościach w celu takim, można powiedzieć, zarobkowym. Tutaj jest trzysta parę jajek włożonych na dwie półki. Półki wymiarów trzydzieści na czterdzieści bodajże, czterdzieści czy nawet czterdzieści cztery, czterdzieści, tak, tutaj mamy czterdzieści cztery w tą stronę i trzydzieści, trzydzieści, równe trzydzieści yy, z długości. Standardowo półeczki wysuwane. Nie będę wysuwał. Tutaj mam jeden czujnik położony, tutaj mam drugi czujnik położony. Na dole zbiornik z wodą i grzałeczka akwariowa, żeby woda podgrzewała, żeby była równa. Na dole też wiatraczek podłożyłem, żeby właśnie tą wodę przedmuchiwało, tą wilgotność przedmuchiwało, bo u samej góry właśnie była za niska wilgotność, teraz jest ok. Mm. Trzy dni przed kluciem zwiększę wilgotność w sposób taki, że wstawię sobie e, większy pojemnik, będzie to brytwanka zwykła, taka jak e, mamuśka piecze placki. Będzie po prostu większa pojemność wody, większy obszar do parowania. Grzałka jest standardowo yy, gumowa, yy, z tyłu na całej ściance. Jeżeli chodzi o dziury wentylacyjne, no tutaj wywierciłem trzy, tam jest oryginalna, która była zamrażarkowa. I jeszcze te ogólnie dziurki, które są do przepuszczenia kabli, to są właśnie też tak mniej więcej działają w sposób wentylacyjny. No i zobaczymy ogólnie, jak to się będzie lęgło i czy zda egzamin. No myślę, że sześćdziesiąt procent powinno się wylęgnąć z tych jajeczek, bo z jednej strony źle zrobiłem, że kupiłem całą ilość trzystu jajek u jednego gościa. Mogłem kupić sobie po sto jajek u różnych gości. Byłby mniej więcej mniejszy, krótszy czas, krótszy czas zbierania ich. A tak to, to nie wiem, w jakim okresie były zebrane te jajka.
No i w sumie tyle zrobiłem. No to cóż. Lodówka odkażona, wymyta, wyszorowana, żeby nie było bakterii. Rano, wieczorem, w południe jajeczka obracam ręcznie. I jeszcze dzisiaj dokupię sobie listewek i będę kombinował z półkami obracalnymi automatycznie, może nie tyle co automatycznie, a półautomatycznie, i zastanawiam się, czy zrobić tak, żeby były pochylane co czterdzieści pięć stopni te półki, czy właśnie żeby jajka się obracały same właśnie na rolkach takich o sto osiemdziesiąt bodajże. Tak, dobrze, sto osiemdziesiąt stopni, żeby się jajko obróciło, tak? Czyli jak mamy górę jajeczka, to żeby później była po obróceniu na dole. Na jajeczkach zrobiłem sobie y, ślady. Mam takie linie, nie wiem czy będzie widać. I jeżeli jest linia, czyli że jajeczko jest do obrócenia albo w górę, albo w dół. Jak jest linia w dół, to czyli mam obrócić do góry. No i to by było na tyle z tych ciekawostek, co wykonałem do lęgów przepiórki. Zobaczymy, jak to będzie. Komentujcie to i podpowiadajcie, jak macie swoje inkubatory, jak robicie, jak działacie z tymi inkubatorami. Podesłalibyście mi również zdjęcia, jak to u Was jest z tymi inkubatorami. Co zastosowaliście, jakie grzałki zastosowaliście i tak dalej. Byłbym bardzo wdzięczny i myślę, że skorzystałbym z tych rad Waszych. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do innych odcinków. Trzymajcie się.